Witajcie, drogie ryby. Witajcie w analizie energetycznej miesiąca września. Przepraszam Was za małe spóźnienie, ale wszystko to, co się dzieje wokół mnie, wokół moich energii, wymagało skupienia gdzie indziej. I dziś mam chwilkę, żeby przyjść do Ciebie i powiedzieć Ci, wszystko będzie dobrze. Wszystko jest na dobrych torach. Tylko weź, proszę, skup się. Skup się na tym, co najważniejsze. Skup się na tym, co na ten moment jest dla Ciebie ważne. I no bo tak, wiecie co, jak tylko włączyłem to nagrywanie i sobie tak przejrzałem te wszystkie tak na szybko, w takim telegraficznym skrócie, tak co się dzieje, już się zaczęło we wrześniu wokół Ciebie i co się będzie działo, to jest mnóstwo wielu rzeczy w tym samym momencie, ale tylko dlatego, że nie potrafisz się skupić. Tylko dlatego, że nie potrafisz wziąć nawet tutaj dość mocne to stwierdzenie, ale odpowiedzialności za siebie i wolisz troszkę tu, troszkę tu, troszkę tu i tak jakby ten miesiąc już się tak zaczął. Więc ja nie wiem, zobaczymy sobie, co będzie dalej, ale już teraz ci mówię, na początku tej analizy, tego, co gdzieś tam widać w tych energiach, że warto skupić swoją uwagę. Warto skupić tą przestrzeń energetyczną, żeby się nie rozpraszać, bo jeśli się rozproszysz, to co to się stanie? To się rozjedziesz. Rozjedziesz się energetycznie, rozjedziesz się psychicznie, bo nie będziesz w stanie wziąć się, dokończyć jednej rzeczy. Bo ja nawet nie widzę tam zakończeń tego wszystkiego. Tylko właśnie takie pozaczynane sprawy, a nie skończone. I ten miesiąc może się właśnie tak, no przynajmniej tak się zaczął, ale nie oznacza, że tak ma się skończyć. Bo ze wszystkiego, co tutaj usłyszysz, wyciągnij proszę wniosek, wyciągnij to, co jest dla ciebie i zrób coś z tym. Zrób coś z tym, daj sobie wsparcie, daj się wesprzeć i spróbuj inaczej. Powiedz sobie, że jeśli poczujesz, że tak naprawdę już masz dosyć, że jesteś zmęczona albo po prostu chciałabyś coś zmienić, to powiedz, od jutra chcę inaczej. Od jutra wstaję o 6. Wychodzi mi to od 4 dni. Od jutra chcę spróbować czegoś innego i po prostu skupić się, bo samo się nie zmieni.
Dobrze, to co jeszcze chciałbym Ci powiedzieć, zanim zaczniemy głębsze wglądy, to to, że z takiego spotkania dzisiejszego 15-20-minutowego weź wszystko to, co potrzebujesz, resztę zostaw. Wszystko to, co rezonuje z Tobą, jest dla Ciebie. Cała reszta jest dla kogoś innego, kto może ogląda i akurat teraz, w tym momencie potrzebuje tego, żeby to padło z moich ust dla tej osoby. Więc nie oceniaj, weź wszystko to, co twoje i idź do przodu. Nie tylko stwierdzaj faktów. Nie tylko czekaj, aż coś samo się zadzieje, tylko wyjdź, działaj. Ale rób to krok po kroku, bo to się właśnie pokazało, że ten miesiąc będzie ci pokazywał, że warto robić część po części, część po części, bo jeśli zaczniesz robić wszystko naraz, to się rozjedzie. No dobrze, zobaczmy, zaczynamy. Zaczynamy, zobaczymy, co na to nasze karty wsparcia chcą powiedzieć, na co warto zwrócić uwagę i jaki ten miesiąc będzie dla Ciebie energetycznie. Takie karty możesz sobie pobrać za darmo na stronie, tutaj link masz poniżej i korzystaj z nich, bo to jest właśnie takie poszerzanie Twojej perspektywy, ale też skupianie się na danej części Twojego życia, żebyś nie robił wszystkiego naraz, żebyś nie robiła wszystkiego naraz, droga rybko. <clears throat> O, rybko, proszę bardzo. Dobrze, to tak, zobaczmy sobie, jaki ten miesiąc dla ryb we wrześniu 2022 będzie pod tytułem, uwaga, będzie pod tytułem obecności. Nie trać wiary, zauważaj znaki. A obecność. Obecność oznacza skupienie. Kiedy ostatni raz zrobiłaś coś dla siebie? Kiedy ostatni raz, biorąc łyk wody, kawy, herbaty, powiedziałaś, że jest mi dobrze? Czy nie za dużo się dzieje wokół twojej przestrzeni? I ja mam wrażenie, że dzieje się wiele rzeczy naraz, ale tylko dlatego, że się na to zgodziłaś. I tutaj jest ta karta obecności, która mówi: ja jestem. Ja jestem. Obecność. Ja jestem. Co to oznacza? Oznacza, że jesteś tu i teraz. Tutaj nie ma karty ja będę. Tylko ja jestem. I zwróć uwagę na to, jak jest, jak ty się z tym wszystkim czujesz. Bo noszę tak dość spore wrażenie, że Że to wszystko jest takie, bo się zgodziłeś na to, bo właśnie tak wybrałeś. A teraz warto tylko podejść do tego z troszkę innej strony, troszkę innej perspektywy i powiedzieć: ok, ja może i na chwilę się zatrzymam, ale będę robić pewne rzeczy. Skończę jedno, zrobię drugie. Pójdę najpierw do tego lekarza, a potem zajmę się suplementacją. Jeśli coś ciebie boli, to lekarze są po to, żeby ci pomogli. Jakkolwiek, cokolwiek teraz, jakkolwiek mnie teraz ocenisz za to, to lekarze też są po to, żeby cię wesprzeć. Oni robią wszystko, co najlepsze w danym momencie. Robią wszystko najlepiej, jak potrafią. Oczywiście wszystko bierz pod swoje doświadczenie, swoje rozumienie i działaj. I działaj, bo twoje zdrowie też w jakiś sposób się tutaj pokazuje energetycznie i zwraca uwagę na to, że ty masz być obecny dzisiaj, tu i teraz. Nie myślami wcześniej, bo to też cię gdzieś tam coś gryzie wewnętrznie i tak jakbyś nie dawała sobie spokoju z czymś, tak i do przodu, martwieniem się, co będzie, to nic ci nie da, droga rybo. W tym miesiącu na pewno nie, bo wszystko to, co się będzie działo w tym miesiącu dla ciebie, to tylko po to, żeby ci dać możliwość działania tu i teraz, podjęcia decyzji i obecności. A może dla kogoś ważna jest ta druga część karty, którą też bardzo mocno czuję. Tutaj jest napisane: nie trać wiary, zauważaj znaki. Co to oznacza? Co to dla ciebie oznacza? Czy zwracasz uwagę na jaskółkę, która gdzieś tam leci bardzo nisko? Czy może zwracasz uwagę na to, czy kot przebiegnie ci przez drogę, czy przejdziesz pod drabiną, czy ktoś przeszedł pod drabiną? Czy zwracasz na takie rzeczy uwagę? Myślę, że tak. Myślę, że tak. I też to jakoś głęboko czuję. Ale czy zwracasz uwagę na to, co ktoś do ciebie mówi? W jaki sposób ciebie traktuje? W jaki sposób ty się przy nim czujesz? Tu i teraz. Ja jestem. Przypominam ci tutaj. Ja jestem. Więc może warto zwrócić uwagę na to, jak jest wokół ciebie, a nie, że przechodząc pod drabiną będziesz nieszczęście, czy kot przebiegnie ci przez drogę, to znowu coś będzie. A jak jest, droga rybo? Jak jest? I tu w tym miesiącu, z pełną moją świadomością i odpowiedzialnością za to, co powiem, ten miesiąc będzie dla ciebie testem. Testem twojego działania, testem twojego skupienia. Bo jeśli wzięłaś na siebie na ten moment wiele rzeczy, to możesz tego nie udźwignąć. Możesz sobie nie poradzić, ale masz dalej wybór. Masz jeszcze szansę, żeby powiedzieć: przepraszam, ja nie dam rady. Ja zrobiłem wszystko, co mogłem, ale ja muszę pewne rzeczy odłożyć, zrobić troszkę później.
To, że nie dasz rady, nie oznacza, że jesteś do niczego. To oznacza, że analizujesz wszystkie swoje możliwości. I analiza możliwości w tym miesiącu również jest dość ważna. No i nie trać wiary. To jest też dość ważne słowo. Jeśli, droga rybo, właśnie w tym całym, że ten wrzesień się zaczął dla ciebie jak taka burza. Tylko że na początku miesiąca nie możesz mówić, zaczynając ten miesiąc, nie możesz mówić, że taki cały miesiąc będzie. Tylko twoja praca systematyczna, właśnie żeby się nie rozjeżdżać, oznacza tylko tyle, że ja nie tracę wiary. Ja dalej działam, ale działam ze skupieniem i świadomością tego, że żyję tu i teraz. Więc podejmuj proszę świadome decyzje. Nie bierz na siebie za dużo. Zaraz zobaczymy sobie, jakiej przestrzeni życia to dotyczy, bo za chwilkę zobaczymy sobie to, ale już teraz, już jak mówię 10 minut, nawet nie zacząłem tego wstępu, to w sumie jest wstęp, to przychodzi, że no, te decyzje i ten test, który zostajesz poddany w tym miesiącu, dotyczy twojego skupienia i tego właśnie, czy nie bierzesz na swoje barki za dużo. No dobrze, zobaczmy sobie rodzinę. Na co warto zwrócić uwagę wśród rodziny, przyjaciół i znajomych? Zobaczmy sobie. Czy to dotyczy tego? No w pewnej sensie, czy ta obecność i te przeciążenia tyczą się rodziny i znajomych? No tak. I to dość mocno też się tyczą. Nie tylko tego, bo jak sobie spojrzałem na inne, na całą resztę, którą za chwilę ci powiem, to to się tyczy tak naprawdę po trochu każdej z dziedziny. Z rodzin, miłości, z rodziny, miłości, biznesu i samopoczucia. Bo w rodzinie jesteś w jakiś sposób niedoceniana, niedoceniany i czujesz się mniej wartościowy niż inni przyjaciele i to się pokazało też w którymś z znaków, który dzisiaj robiłem, bo starasz się robić wszystko, co możesz, ale to dalej nie jest doceniane. Więc co trzeba z tym zrobić? Trzeba stanąć do siebie i powiedzieć: ja jestem najlepszy, ja robię wszystko najlepiej, jak potrafię i jeśli komuś to nie wystarcza, to po pierwsze, nie mnie to oceniać, a po drugie, droga wolna. Jeśli czuję, że może dostać więcej od kogoś innego, czyli ja mówię tutaj o znajomych, przyjaciołach, związkach też, bo to mówimy o miłości. Proszę bardzo, proszę bardzo, bo brak dowartościowania drugiej osoby lepiej, żeby nie wpływał na twoją wartość, bo poprzez to, że komuś nie wystarczasz, on czuje się też, on czuje się w przywileju ci to powiedzieć, po to, żebyś ty, bo to jest wszystko w służbie. Wszystko w służbie. Ten, że ktoś ci przyjdzie i powie, słuchaj, to jest za mało.
To znaczy, że ty masz podjąć wnioski i nie oznacza, że jesteś mały, tylko oznacza, że masz zrobić wszystko, żeby działo się tak jak, żeby działo się wystarczająco, ale nie dla niego, tylko dla ciebie. Bo jeśli ty robisz wszystko, jak potrafiłaś, to to jest to. To jest to i nikomu tego nie oceniać. I w tym miesiącu, jeśli chodzi o rodzinę, to bardzo mocno stawiaj uwagę, zwracaj uwagę na to, kto jak się pokazuje w twojej przestrzeni. Czy to jest ktoś, kto cię wspiera? Czy to jest ktoś, kto po prostu pobiera twoją energię, twoje pomysły, bo tutaj czuć takie kradzież nawet umysłów, taką intelektualną kradzież czegoś. Więc zwróć proszę na to uwagę. Czy nie jest tak, że właśnie ty grasz pierwsze skrzypce u kogoś? Wiesz, bardzo często się tak zdarza i to nie jest żaden wyjątek, tylko teraz przychodzę do ciebie powiedzieć, żebyś ty coś z tym zrobiła, droga rybo. Żebyś już nie grała w czyimś życiu pierwszych skrzypiec, tylko grała je u siebie. Bo grasz naprawdę pięknie. I nie daj się obdzierać z pomysłów. Dobra, rodzina i przyjaciele. No to to jest to. Tak jeszcze sprawdzam sobie, czy coś chcę jeszcze ci powiedzieć odnośnie tego, ale myślę, że to jest wystarczające. Dobrze, miłość. Miłość dla ryb we wrześniu 2022. Na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? Tak. I tutaj w tym miesiącu ważne jest, żebyś z tą obecnością zadbała o swoje ciało w miłości. I najlepszym sposobem na to w tym miesiącu pokazuje się taka podpowiedź. Zrobisz z tym, co będziesz uważać, droga rybo, za słuszne. Pokazuje się tantra, pokazuje się dotyk, czyli w miłości wszystko, co jest dotykiem, jest w jakiś sposób otwarciem twojej przestrzeni. Więc jeśli chcesz zgłębiać tą miłość, już nie tylko słowami, ale też dotykiem. A dla osób, które są singlami, które poszukują drugiej połówki, to w miłości na początku warto poznać swoje ciało. Dlaczego? Bo też poznając swoje ciało, nawet oliwkując je, jesteś w stanie poczuć na swoim ciele, co jest dla ciebie, a co nie. I tutaj mówię też o miłości, bo poznając swoje ciało, i tu mówię o partnerach i o singlach, będziesz w stanie spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy, że miłość to nie są tylko słowa, ale to też jest działanie.
Dotyk, sensualność, seksualność. Wszystko z tym związane. Więc dotyk, przytulanie. W miłości dotyk, bliskość. Zwróć na to proszę uwagę, żebyś, jeśli chcesz nad czymś popracować, to właśnie nad tym. Kiedy ostatnio się przytulałeś? Kiedy ostatnio pozwoliłaś się wymasować? To już zostawiam odpowiedź, już nie musisz mi odpowiadać. Odpowiedzi gdzieś tam przeleciały. Nie chcę nawet w to wchodzić, więc zwróć proszę na to uwagę. A jeśli tego nie ma, to popracuj nad tym, bo żeby do pełni szczęścia jest potrzebne to, co w energii i w materii. Nie inaczej. Nie jesteśmy w stanie być tylko szczęśliwi tam, bo będziemy nieszczęśliwi tutaj, bo nie ma tego balansu. Mam nadzieję, że wiesz, o czym mówię i wyciągniesz odpowiednie wnioski z tego, co się u ciebie w życiu dzieje. Dobrze, dalej. Biznes. Biznes dla ryb we wrześniu 2022. Co jest warte zauważenia? We wrześniu. Tak, wszystko co robisz we wrześniu, jeśli chodzi o biznes, poddawaj pod kwestionowanie. Czyli jeśli zarządzasz firmą, wszystko ma być pod twoją kontrolą, pod twoją obecnością, czyli ty masz być obecny w firmie, obecny w swojej przestrzeni pracy, w swojej przestrzeni obfitości, bo za każdym razem, kiedy ty wychodzisz za drzwi, ta obfitość ucieka. Więc ja w tym miesiącu skupiłbym się bardzo na wszystkim, czego chcesz. Wybierz sobie dwie rzeczy, maksymalnie trzy, którymi jesteś w stanie poświęcić czas w ciągu dnia. I dziel to. Dziel to, zajmij się tylko jedną rzeczą naraz, bo inaczej te energie po prostu się rozpraszają i nie przyniesie to ci rezultatu taki, jaki chcesz. Czy coś jeszcze w tym biznesie? No nie. Wszystko poddawaj pod kwestionowanie. Okej, dobrze. Dalej. Samopoczucie. Zobaczmy sobie, co w tym samopoczuciu i zdrowiu. Na co warto zwrócić uwagę. Zacznijmy od zdrowia. Jeśli chodzi o zdrowie, to bardzo mocno czuję nerki. Bardzo mocno poczułem nerki. To tak jakbyś za dużo kawy, za dużo jakichś takich pobudzających substancji, bo te nerki ciągle pracują i ciągle coś filtrują, więc zwróć uwagę na to. Może warto troszkę popić wody i odstawić jakieś różne używki, bo to też się bardzo pokazuje. I druga rzecz, <clears throat> prócz nerek, pokazuje się twoje gardło, żebyś wypowiadała wszystko to, co jest w tobie.
No i to bardzo mocno. Więc zwróć na to uwagę, czy to, co jest tu, jest też, czy wychodzi z ciebie również. Więc to będzie ci zdecydowanie łatwiej. No dobrze, dalej. Szczęśliwy dzień. Szczęśliwy dzień to taki, w którym jest w stanie zamanifestować ci się wszystko, co będzie w życiu ci się działo. A więc możesz wziąć sobie ten dzień w kółeczko i nazwać go nawet szczęśliwym dniem. Bo ty masz wybór, bo jesteś tutaj i bądź obecna w tym dniu. Więc we wrześniu od dzisiaj mamy który 7 do końca miesiąca, no taki 19 i to taki bardzo mocny 19. Więc podziałaj w tym i zrób wszystko to, o czym marzysz w tym dniu. Zaplanuj go jak najlepiej potrafisz. Szczęśliwy numer to szczęśliwy numer taki, który pozwoli ci wybrać odpowiednią bramkę dla ciebie. Jeśli tego numeru będziesz się trzymać też, to będzie ci łatwiej podjąć pewne decyzje albo wybrać, co jest dla ciebie najważniejsze. Jaki to jest numer? Od 1 do 10. 8. Dlaczego 8? Wybieram bezpieczeństwo. Ósemka to jest wybór bezpieczeństwa twojego i dla ciebie. Szczęśliwy kolor. Kolor taki, który dodaje ci energii, wspiera cię, pokazuje ci twoją drogę i jest taką twoją pewnością siebie. A jaki to jest kolor? To jest kolor czerwony. Dlaczego czerwony? Czerwony, bo on będzie cię też chronił i on jest po to, żeby cię chronić. Więc czerwony, czerwony, czerwony. Czerwień szminki i czerwień ogólnie bardzo wskazana w twoim wypadku. Czy coś jeszcze? Tak się zastanawiam, czy jeszcze coś ci powiedzieć a propos tego. No, pokazuje się dość intensywny ten wrzesień dla ciebie, droga rybo. Ale wrzesień, który zostanie zakończony słowami tak to ja. Nie wiem dlaczego. Tak to ja. Ja jestem. Nie ja byłam. Nie ja byłam. Nie ja będę. Tylko jestem. I takich słów ci życzę. A ty jaki chcesz, żeby ten wrzesień dla ciebie był? Droga rybo, czy masz jakieś życzenie, jakieś intencje albo jakąś prośbę, którą chciałabyś wysłać do wszechświata na wrzesień? Weź proszę głęboki oddech i poczuj teraz. Poczuj, jak oddychasz. Poczuj swoje płuca. Poczuj całe swoje ciało. Wracaj do tego stanu, bo ten stan będzie ci przypominał, że jesteś, że oddychasz i masz wpływ na to, co się dzieje tu i teraz.
Ja jestem. Ja jestem gotowa. Ja jestem przygotowana, przygotowany. Ja jestem. I dokończ. Jaka jesteś? I otwieram się na nowe przestrzenie tego wszystkiego, co się dzieje we mnie i poza mną. A wszystko to niech będzie w zgodzie ze mną. Dla mojego najwyższego dobra. Bo jestem. Bo jestem. Tu i teraz. Kochani, życzę Wam cudownego miesiąca września. Najcudowniejszego, jakiego możecie sobie wyobrazić. Ale bądźcie obecni. Obecni w życiu swoim. Bo to jest najważniejsze na ten moment dla Ciebie. Żebyś zauważył, że jesteś takim puzelkiem, bez którego ta cała układanka Twojego świata tak naprawdę nie jest dopełniona. Więc bądź tym puzelkiem, czuj się wyjątkowo jak puzelek i działaj zgodnie z puzelkiem, bo to wszystko jest dopasowane dla Ciebie. Cudownego miesiąca. My widzimy się pod koniec miesiąca już z kolejną analizą na październik. Jeśli masz ochotę spotkać się ze mną, porozmawiać ze mną, zapraszam Cię. Link jest poniżej. Zapraszam Cię również do rejestracji w portalu Doliny Cudów. Jeśli masz ochotę tworzyć naszą społeczność, jak najbardziej Cię zapraszam do subskrypcji i pokazania, że jesteś. Cudownego miesiąca.